Oni niszczą ten kraj, oni niszczą tą gospodarkę nie za darmo. Każdy z nich ma jakiś interes. Albo dostanie stanowisko, albo jego firma będzie się pławiła w luksusach Zielonego Ładu. Nastawiają wiatraczków, które czasami w Polsce dają półtora, dwa procent energii. Miliardy złotych wyrzucone w błoto po to, żeby półtora procent energii było z wiatraczka. Ale jakiś cwaniak przepalił miliardy, zarobił na tym. Teraz będą budować offshore'y, wiatraki na morzu. Już powoli państwa zaczynają odchodzić od tego. To jest energia tak droga, że nikogo na to nie stać. Ale co nasi rządzący? Wspaniały pomysł. Wybudujemy offshore'y, utopimy kolejne miliardy. A co nas to? My zarobimy, a Polacy to spłacą. Każdy z nas w rachunkach to spłaci.